A przecież pcha się do stolików ekipa inna.
Strasznych typów, co umie tylko siać krytyki.
I tak nie weźmie tym publiki.
Choćby zmieniła cały imaż, z nimi narodzie nie wytrzymasz.
Co to się dzieje?
Przyszła pora sięgnąć po młody elektorat.
Co najbardziej go rozpala?
Ja polecam im Nargala.
Kaczory, kaczory, tak na nas wołają. Ludzie, co są nieżyczliwi i co racji nie mają. My jesteśmy otwarci, jak trzeba, z ochotą damy szansę i rapom oraz innym hip-hopom. Myślę znów o wyborach i o lepszym pojutrze. Konto sobie założę, zacznę grać na komputrze. Pójdę, pójdę na podwórko, pogram w klipę i w nogę. No i komuś gastrurką przyłożę, no bo mogę. Kaczory, kaczory, tak na nas wołają. Z nowoczesnym PR-em wybory wygrają. Bo kaczory, kaczory mają nowe zasady. A jak tego nie widzicie, to są dziady.
Na szczęście nie powróci czas dzikiej lustracji.
I dekomunizacji.
I inwigilacji.
O tym już Niesiołowski powie.
Cwana gapa. Skąd wie tyle o PiSie?
Chciał się tam załapać.
A że go nie przyjęto, no to mówiąc szczerze, tępi ich jak insekty.
Że aż leci pierze.
Dlaczego Biedronka jest mała?
Czy pluskwy podkłada nam rząd?
Skąd trafił Grasiowi się pałac?
Stoczni krach, czyj to błąd?
Dlaczego choć wciąż się uśmiechasz, to tępić jak muchy chcesz PiS?
Co powie Stefan? Co powie Stefan? Co Stefan odpowie, co Stefan podpowie nam dziś?
Różnice w tym konflikcie widzą ludzie prości.
Ten chory z nienawiści.
Ten chory z miłości.
W parlamencie, na ulicy, pojedynczo i grupkami kręcą się nienawistnicy wraz z teczkami. Z zarzutami, podsłuchami, donosami, dowodami CBA, BBN i PN.
Uszy mają wyostrzone, oczy czemuś podniecone, cele mają jednoznaczne, myśli straszne. Taki wszędzie widzi Ruska, nie docenia zalet Tuska, CBA, BBN i BN.
Szczęściem mamy siły zdrowe, postępowe i dwupłciowe, co potrafią działać z jajem i wywalą całą zgraję. Zgodnie z prawem i układem, raz na zawsze, na zagładę. CBA, BBN i PN.
Żeby rząd mógł udanie prowadzić swą misję, proponuję, by wszystkich wsadzić.
Przed komisję.
W tej sprawie mogą wtrącić tu swoje trzy słowa Jan Maria oraz Nelly.
Rodzinka z Krakowa.
On w kuchni, ona w Sejmie. Cóż to za odmieńcy?
Ciekawe, czy wciąż woła, że biją go Niemcy.
Co tam piszczy w odbiorniku? Dlaczego aż tylu polityków? Znów dzisiaj takie parcie ma na szkło.
Afera przed komisją staje i zaraz wszystkim się wydaje, że zniszczy się rywala w trakcie show.
Tam będą spierać się eksperci
Tam dziury w całym będą wiercić.
i szarpać się po sierści, kto jest większy ciął.
Więc będą ścierać się na haki i strasznie pocić się chłopaki, który do paki, a który paszą.
Od Szczecina do Przeworska, zimna wojna polsko-polska, nawalanka całkiem ostra, gdy naprawdę czas. Cieszy cała się kraina, chociaż nie ma już Rywina, głównie kpina, żart i drwina, krzyki wrzask.
Obrady będą dniem i nocą.
Lecz tak do końca nie wiadomo po co. Nikomu wszak nie spadnie żaden włosek z łba.
Choć tyle tropów i dowodów,
To sens nie dotrze do narodu.
bo koalicja zawsze większość ma.
Choć na razie wyniki komisji mizerne.
Zamiast mnie tam wsadzają jakiegoś ofermę. Co nim wszystkie dowody starannie rozważy, to nie zdąży przygwoździć pisowskich zbrodniarzy.
Pitera ma na wszystko zawsze radę dobrą.
Ja tam bym powiesiła ich wszystkich.
Za Ziobro.
Na Ziobrę jakąś rzecz znaleźć wreszcie, choć tak staramy się, pieskie szczęście. Żadne śledztwo nie chce za nic wyjść, umorzono sprawę dziś. Ciągle nie wychodzi w topa, choć utopił gość laptopa. Dziś go chroni Europa, co za podły los!
Tłum posłów tak się rzucił gonić Europę, że mało kto pozostał.
Poza Palikotem.
Bywaj Sejmie, bywaj, Bruksela nas wzywa.
Tam problemy sztuczne,
a kasa prawdziwa.
A kiedy wrócimy, by znowu zakręcić,
będą z nas premiery
albo prezydenci.
Co takiego?
Nie ma tygodnia, nie ma dnia, w którym nie słyszałbym, że partia moja jest już blisko dna.
Zostań liderem, spróbuj. Cały naród dziś wzdycha, chce nowego szeryfa. Proszę, spróbuj i wystaw się.
Ja mam czas, ja zaczekam. Nie chcę być rozbijakiem, zostać trzecim bliźniakiem. Lepiej patrzeć z daleka. Ja mam czas, ja zaczekam.
Przynajmniej Kamińskiego już nie ma, ministra.
Sekuła go załatwi.
Sekuła? Zmartwychwstał?
To jest inny Sekuła. Nie strasz mała ludzi.
Ten, jeśli nie załatwi, to chociaż zanudzi.
Dla mnie to jeszcze jeden z PiSu popopraniec.
Lecz może kiedyś wrócić.
Kamiński na szaniec!
Mariusz, ach Mariusz, tyś super funkcjonariusz. Kto lepszy zdałby w akcji test, James Bond czy też Oliver Ness?
Mariusz, ach Mariusz, ty pokaż nam swój diariusz. W nim przecież prowokacji moc rząd zmienić chcesz przez jedną noc.
Mariusz, ach Mariusz, wylany afergariusz. Twój agent ujawniony jest, nie wróci przecież stary tekst.
Tomasz, ach Tomasz, czy jeszcze coś wykonasz? Czy złamiesz serce którejś z dam, czy się wykopiesz sam?